Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez łapówki dziadka, który by nie pomyślał, że do tego dojdzie, i przez psującą się Teslę. Zapraszam. W którym kraju na świecie jest najmniejsza korupcja? Ktoś wie? Podpowiedź jest taka, że jako że jesteśmy na portalu Moja Norwegia, to prawdopodobnie o Norwegię chodzi. I tu albo korupcja jest największa na świecie, albo przeciwnie, jest raczej z tych małych. I jako że raczej wszyscy to wiemy, to właśnie o to chodzi. Pod względem korupcji, pod względem przeciwdziałania korupcji, pod względem najczystszych i najbardziej przejrzystych krajów na świecie, Norwegia zajęła czwarte miejsce. Na pierwszym miejscu jest Dania, na drugim Finlandia, na trzecim Nowa Zelandia, a na czwartym po Norwegii Szwecja. Za każdym razem, kiedy mowa o korupcji, to dziwi mnie ta sytuacja, że najbardziej czyste są kraje skandynawskie. Dania, Finlandia czy Szwecja, które, jak wiemy, graniczą z takim raczej nieprzejrzystym dużym krajem, jakim jest Rosja. I zastanawia mnie to za każdym razem, czy ta korupcja i przeciwdziałanie korupcji przez granicę jakoś nie może przejść ani w jedną stronę, ani w stronę drugą. A już podsumowując, w rankingu można było uzyskać maksymalnie 100 punktów. Na pierwszym miejscu jest wspomniana Dania, która ma 90, kolejne miejsce to 87, 85 i 84 Norwegii. Szwecja jest troszeczkę niżej, a Polska jest w połowie stawki i tutaj poziom korupcyjny, czy poziom przeciwdziałania korupcyjnych wynosił 54 punkty. Ostatnio Moja Norwegia i ja również wspominaliśmy o tym, że Norwegia jako państwo wydaje rekordowo dużo pieniędzy na poszukiwanie i eksploatację nowych złóż ropy i gazu. W ubiegłym roku wydała rekordowo dużo, pobiła rekord i w tym roku wszystko wskazuje na to, że również wyda rekordowo dużo i również pobije rekord z ubiegłego roku. A to się świetnie składa z tym, że Norwegia określa i sama siebie i określana jest również jako państwo ekologiczne. A umówmy się, i ropa, i gaz za bardzo ekologiczne nie są. Za to, jako że lubi Norwegia pieniądze, w zasadzie każdy lubi pieniądze, to Norwegia na potęgę sprzedaje i ropę, i gaz. A to się również świetnie składa z niedawno opublikowanym raportem przez organizacje ekologiczne, z których to wynika, że już w roku 2035 Norwegia wyprodukuje więcej gazu, niż będzie mogła go sprzedać. Co więcej, do roku 2030-2032 Europa ograniczy zużycie gazu o od 30 do nawet 32%. I co się z tym gazem stanie?
Tego nie wiadomo. Jedyne co wiadomo to, że Putin to w ciągu ostatnich 100 lat ilość osób mieszkających w Norwegii się podwoiła. W roku 1924 było mieszkańców Norwegii 2,7 miliona, brawo, a teraz w roku 2024 jest powyżej 5,5 miliona. Również brawo, czyli populacja Norwegii zwiększyła się aż o 104%. Brawo! Z czego to wynika? Między innymi z tego, że ludzie żyją zdrowiej, dłużej, więcej się ich rodzi i więcej ludzi przyjeżdża do Norwegii niż ich stąd wyjeżdża. Brawo! Na jaki samochód w Norwegii ludzie skarżą się najczęściej? No, oczywiście nie mowa tu o twoim samochodzie, chociaż umówmy się, wiem, wiem, że się skarżysz. To na jaki? Tak, oczywiście, że na Teslę. Na drugim miejscu jest Audi, a na trzecim BMW. Z kolei stawkę zamyka, czyli skarg jest najmniej, sprawdzona, lubiana i azjatycka Toyota. Już niebawem, jeżeli źle dla bezdomnych pójdzie, ci będą musieli się wynieść z ulic w Bergen, ponieważ Rada Miasta Bergen rozważa, aby zakazać spania na ulicach. Jako że w Bergen i tak za bardzo ciepło nie jest, to te osoby, które tam śpią, są naprawdę hardkorowcami. A jeżeli teraz wejdzie to prawo, to jeżeli będą spać, to będą podwójnymi hardkorowcami, ponieważ i będą spać, i będą spać na zimnym. A tak dobrze by się żyło na przykład w Kalifornii, czy na przykład w Hiszpanii. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka. Tak samo jak i niedzielnego i poniedziałkowego. Oczywiście, że też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.